Zadanie dwudzieste dziewiąte, grudzień C K E dwa tysiące dwudziesty czwarty, zadanie za dwa punkty, tak zwana uzupełnianka. Do szkolnego koła czytelniczego należy pięćdziesięciu uczniów. Opiekun koła zebrał dane dotyczące liczby książek przeczytanych przez tych uczniów w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W poniższej tabeli przedstawiono wyniki zebrane przez opiekuna. Pierwszy wiersz to liczba przeczytanych książek, drugi wiersz to liczba uczniów, którzy przeczytali daną liczbę książek. Uzupełnij zdania, wpisz odpowiednie liczby w wykropkowanych miejscach, aby zdania były prawdziwe. Pierwsze zdanie. Średnia arytmetyczna liczby przeczytanych książek w tej grupie uczniów jest równa i w wykropkowanych miejsce wpiszemy średnią arytmetyczną. Czyli pierwsze zdanie. Mamy wyznaczyć średnią arytmetyczną, a średnią arytmetyczną oznaczamy sobie symbolicznie x z kreseczką i obliczamy w następujący sposób. Mnożymy liczbę przeczytanych książek przez liczbę uczniów, którzy tą książkę przeczytali. Czyli tworzymy sobie iloczyny cztery razy pięć i dodajemy te nasze iloczyny. pięć razy osiem, pięć razy osiem, dodać sześć razy dwanaście, dodać siedem razy trzynaście i dodać osiem razy dwanaście. I dzielimy przez liczbę uczniów, a liczba uczniów u nas to pięćdziesiąt. No to teraz będziemy przez siebie te nasze iloczyny mnożyć, czyli cztery razy pięć to dwadzieścia, dodać czterdzieści, dodać siedemdziesiąt dwa, dodać dziewięćdziesiąt jeden i dodać dziewięćdziesiąt sześć, nadal podzielone przez pięćdziesiąt. Czyli średnia będzie równa, dodajemy wszystkie liczby i uzyskamy w liczniku trzysta dziewiętnaście, w mianowniku nadal pięćdziesiąt. I gdy podzielimy, to uzyskamy liczbę sześć całych trzydzieści osiem setnych, ponieważ w zadaniu nie ma żadnej informacji o zaokrąglaniu, więc taką liczbę, jaką uzyskaliśmy, taką wpisujemy sześć i trzydzieści osiem setnych. Czyli pierwsze zdanie już mamy wykonane, to teraz drugie, które tak brzmi. Mediana liczby przeczytanych książek w tej grupie uczniów jest równa. Przypominam, że mediana to jest wartość środkowa, wartość środkowa uporządkowanego zestawu danych. Nasz zestaw danych jest uporządkowany, bo jest to rosnąco cztery książki, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie będziemy wypisywać wszystkich pięćdziesięciu wyników, jakie mamy. Spróbujemy to jakoś na skróty wyznaczyć, ponieważ sytuacja jest trochę utrudniona, ponieważ mamy liczbę uczniów parzystą, więc ta wartość środkowa będzie się składała tak jakby z dwóch pozycji. Czyli tak, najpierw podzielimy sobie pięćdziesiąt na pół, to jest oczywiście dwadzieścia pięć, czyli te dwie środkowe pozycje to będzie dwudziesta piąta i dwudziesta szósta pozycja. I też nie będziemy wypisywać tych wszystkich naszych liczb, tylko spróbujemy sobie poszukać, gdzie jest dwudziesta piąta i dwudziesta szósta pozycja. Dodamy sobie pięć i osiem to jest trzynaście i gdy dodamy dwanaście, to dwudziesta piąta pozycja to będzie sześć i kolejna pozycja to jest dwadzieścia sześć i to będzie wynosiła siedem, czyli dwudziesty piąty wynik to pięć, a dwudziesty szósty to siedem, czyli mediana obliczana jest w ten sposób, gdy mamy parzystą liczbę uczniów, to dodajemy do siebie dwie środkowe, te, które nam zostaną, czyli dwudziesty piąty i dwudziesty szósty wynik, ale dodajemy te liczby przeczytanych książek, czyli sześć dodać siedem i dzielimy przez dwa, czyli trzynaście podzielone przez dwa to jest sześć i pół. I też nie jest nic tutaj określone, żeby zaokrąglać, więc wpisujemy w całości sześć i pół, czyli mediana liczby przeczytanych książek wynosi sześć i pół książki.